Cześć, elo, <clears throat> witam w kolejnym odcinku z Brawl Starsa. Już widzę, że tło bardzo fajne, podgłośnię sobie.
This isn't just a battle. It's a crustacean crusade!
Uuu, Sigma. A tutaj. Uuu, Sigma. Są już skiny pirackie. Tu, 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 tu. Dzisiaj sobie pogramy trochę, a ja muszę wbić, odrobić wręcz 800 pucharków. Bardzo wolno to idzie. One game. Dobra, bardzo rzadki. Rzadki. Star Drop epicki. Rzadki. Miałem na bólu 87 i spadłem do 777, a więc zagram sobie Edgarem. No skacz na mnie, śmieciu. Na mnie czy na nią? Ona ma za chwilę ulta według mnie. Ja bym zabił sobie. Dobra, uciekłem. Udało się! Co tutaj się stało? Dobra, ja się boję tego kita, ja się go boję. Kręcę się. Dobra, uciekam stąd. Uciekam z miejsca zbrodni. To mnie prawie że zabiło.
Dobra, on tam jest. To tutaj! Ach, w tej chwili odrobiłem na Edgarze pucharki. Znaczy 25 na nim odrobiłem, a nie całe pucharki. <laughs> Star Drop za misję. Epicki, fajnie. Nic. Ale kolejny Star Drop. Mitek. Jest! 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 W końcu ją mam! Ja ją tak dawno chciałem mieć. Ja ją tak długo prosiłem. O kurde. Kolejny Star Drop. Dzisiaj bardzo krótki odcinek będzie. A to dlatego, że jak nie nagrywam, to wtedy zawsze wygrywam. A jak nagrywam, to przegrywam. Dobra, widzę, że mamy Bulla. Pierwsze zagrożenie. No. Dobra, mogłem go zabić, Miko go dobija, to fajnie. Fajnie, że jest Miko. Miko good, Miko, Miko good. Dobra, już jest naładowane to, o czym myślę. Dobra. On mnie nie zabije, bo ja mam plaster. Do bicia. Ja z tym Miko miałem teama, ale nie wiem, gdzie ten Miko jest. A tutaj. To przyda się zabić. Dobra, weź se skrzynę, Miko. Weź se skrzynkę. Dobra. Wziął to. Wziął to. Jest dobrze. Bo on to wziął. Uciekaj, chłopie, uciekaj z mapy. Dobra, to coś mnie dobiło.
Hyper użyję i nikt tutaj już nie żyje. Dobra. Tego by się przydało. I widzicie? Essa. Odrobię 23 na Shelly i się widzimy. Skończyłem grać Shelly, idę na Bulla, a za chwilę zobaczycie moją rangę końcową. Pucharki. No i potem grałem z Klubowiczem. No i zobaczcie, jak się na tym skończyło. Dobra, wygrana. Dobra, nokaucik gram. Nokaut gramy. Nie wiem, ile ten odcinek będzie miał wyświetleń, ale wiem tylko tyle, że zostawcie jedną łapkę w górę, żeby było, że lubicie ten film. I chciałbym, proszę was wszystkich, jeżeli dotarłeś do tego momentu, napisz 7. A jeżeli każdy jest w tym momencie filmu, no to może niech da łapkę w górę. Chcę, żeby każdy dał łapkę w górę, kto umie, bo chcę zobaczyć, żeby chociaż 100 lajków miał jeden mój film, albo 50. A tutaj jest przegrana.
Sugar and spice.
Przegraliśmy. Przegraliśmy to. Dobra, ja nie wiem, czy ja to przeżyję. Moje wzloty i upadki składają się głównie z upadków. Dobra. Takim akcentem kończymy ten odcinek. Napiszcie hashtag 838, jeżeli dotrwałeś do końca. Pa!